Wielokrotnie, kiedy czytałem o Rosji, czy to na potrzeby kolejnych odcinków, czy tak po prostu, bo mnie coś interesowało, dostrzegałem, że ostatnie lata w Rosji dzielą się na do dwa tysiące trzynastego roku i od dwa tysiące czternastego. Zazwyczaj w tego typu przypadkach od dwa tysiące czternastego zaczynało się w Rosji coś psuć, coś dziać gorzej. Ja to oczywiście z automatu de facto kojarzyłem z zajęciem Krymu, wojną na wschodzie Ukrainy, z zachodnimi sankcjami. Pomyślałem jednak, że czas się przyjrzeć temu bliżej, trochę poczytać i zastanowić się, co Rosja zyskała, a co straciła, zajmując Krym. Żeby zrozumieć, co Rosja zyskała na przejęciu Krymu, ja posłuchałem ludzi, którzy zazwyczaj chwalą decyzję Kremla, dostrzegają w nich pozytywy i wydaje mi się, że oni by byli w stanie odpowiedzieć na to pytanie w jakimś stopniu. Kiedy się ich słucha, to na pierwszy plan wychodzą korzyści strategiczne. W ich rozumowaniu Krym jest niezatapialnym lotniskowcem, bazą wojskową, z której Rosja może dokonywać projekcji siły. Według nich właśnie znajdujące się na Krymie jednostki rosyjskie miałyby w swoim zasięgu cały basen Morza Czarnego, dużą część Europy, mogłyby szachować także ewentualne wojska na terytorium Ukrainy, więc to byłoby korzystne militarnie dla Rosji. Faktycznie ja sobie przypomniałem, doczytałem na przykład takie rakiety Kalibry, które są przenoszone przez rosyjskie okręty, mają zasięg dwóch i pół tysiąca kilometrów, czyli one faktycznie stacjonując na Krymie, na przykład jeśli taki okręt podpłynąłby do zachodniego brzegu Krymu, to stamtąd taka rakieta mogłaby dolecieć nawet do Londynu. Problem polega na tym, że nawet jeśli nie byłoby tego Krymu w posiadaniu Rosji, to te rakiety także w swoim zasięgu miałyby dużą część Europy. Z Wołgogradu na przykład spokojnie taka rakieta doleciałaby do Rzymu. Jeśli byśmy strzelali z Morza Kaspijskiego, w zasięgu byłaby Kreta i w zasadzie cała Grecja, także to jest różnica faktycznie. Z Krymu można takimi rakietami strzelać do Paryża, do Londynu, a bez posiadania Krymu Rosja miałaby w zasięgu co najwyżej Monachium i Berlin, także faktycznie tu jest pewna różnica. Oczywiście jest też różnica, jeśli chodzi o zasięg widzenia. Rosja przesunęła swoją granicę około trzysta kilometrów dalej na zachód, więc jeśli faktycznie ktoś chciałby atakować z terenów Bułgarii albo Rumunii, to faktycznie Rosja takie nadlatujące zagrożenie wykryłaby szybciej, choć oczywiście takie zagrożenie mogłoby celować w położony bliżej Krym, a nie w położone dalej terytorium. Trzeba też podkreślić, że pewne strategiczne znaczenie może mieć fakt, że takie siły zachodnie potencjalnie mogłyby z terenów Ukrainy zakładając, że byłaby przyjazna Zachodowi, przemieścić się na Krym i stamtąd przez cieśninę kerczeńską zaatakować Rosję od południa. Czy to możliwe, żeby NATO faktycznie zdecydowało się na lądową inwazję albo konwencjonalne bombardowanie terytorium Federacji Rosyjskiej? Sami się nad tym zastanówcie. To, co podkreślają zwolennicy polityki Kremla, to także fakt, że po dwa tysiące czternastym roku, po zwycięstwie Majdanu, Ukraina mogła wejść do NATO i w związku z tym NATO by zostało rozszerzone bardzo blisko pod same granice Rosji, to byłoby dla Rosji niekorzystne. Tu trzeba powiedzieć, że Władimir Putin zawsze się pozycjonował, a przynajmniej od bardzo dawna się pozycjonuje jako człowiek, który stoi w przeciwwadze do NATO, który powstrzymuje agresywne NATO. Więc jeśli by doszło do rozszerzenia NATO na Ukrainę, no to w takim wypadku to byłaby duża porażka, na pewno wizerunkowa dla samego Władimira Putina. Czy to rozszerzenie było możliwe? Na pewno nie jest możliwe teraz, w momencie, w którym rosyjskie wojska stacjonują na terenach, które są uznawane przez samą Ukrainę i dużą część społeczności międzynarodowej za terytorium Ukrainy. No przyjęcie Ukrainy w tej chwili do NATO byłoby niemożliwe. Czy było możliwe w dwa tysiące czternastym roku? Też nie było, ponieważ na terytorium Krymu znajdowała się baza rosyjskiej floty, floty czarnomorskiej w Sewastopolu. To oczywiście też jest ważna część tej analizy. Otóż już wtedy, przed zajęciem Krymu, rosyjskie okręty stacjonowały na Krymie, w Sewastopolu. Oczywiście Rosja nie mogła rozmieścić tam tak dużo uzbrojenia, tak wielu systemów uzbrojenia, jakie może rozmieścić tam w tej chwili. Jednak była tam obecna wojskowo i póki Rosjanie stacjonowali na Krymie, raczej także ciężko było sobie wyobrazić, żeby Ukraina została przyjęta do NATO. Przy czym warto tutaj powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, w roku dwa tysiące dziesiątym Ukraina i Rosja się dogadały. Za dziesięć lat zniżek, dużych zniżek na zakup gazu od Rosji, Ukraina zgodziła się przedłużyć dzierżawę bazy w Sewastopolu do dwa tysiące czterdziestego drugiego roku. W roku dwa tysiące czternastym, na samym początku, jak Majdan już wygrał, ale Krym jeszcze nie został zajęty, niektórzy ukraińscy politycy sugerowali, że można by się pozbyć Rosjan z Krymu. Ale czy to byłoby faktycznie możliwe? Trudno powiedzieć. Ja bym zgadywał, że jest to mało realne, ponieważ Ukraina faktycznie była zależna w dużej mierze właśnie od tych zniżek na surowce energetyczne. Ona raczej nie mogłaby sobie pozwolić na takie straty finansowe, które wynikałyby z wyrzucenia Rosjan z Krymu, więc raczej ja bym stwierdził, że Rosjanie by tam zostali. Z drugiej strony zwolennicy Władimira Putina i zwolennicy samego przejęcia Krymu mówią w tym momencie, że gdyby Rosja nie przejęła Krymu, to tam by się pojawili natychmiast Amerykanie.
To jest dokładnie ta sama retoryka, którą Związek Radziecki używał w przypadku wojny w Afganistanie. Według wielu wypowiedzi ludzi z tamtych czasów atak rosyjskich sił na Afganistan wyprzedził spadochroniarzy amerykańskich o godziny i jeśli Związek Radziecki by nie wszedł do Afganistanu, to na pewno zajęliby go Amerykanie. I tutaj tak samo jest ta sama retoryka, gdyby Rosja nie zajęła Krymu, to Amerykanie by zajęli Krym i byłaby baza amerykańska u samych wrót Rosji, co oczywiście byłoby dla Rosji zgubne. Tutaj znowu się posłużę tym samym argumentem. Amerykanie, tak samo jak Rosjanie, posiadają głowice nuklearne, które mogą w każdym momencie zostać wystrzelone i przeniesione na teren Federacji Rosyjskiej, niezależnie od tego, w czyich rękach znajduje się Krym. Więc nie wiem, czy aż tak by Amerykanom zależało na zajęciu tego Krymu i czy aż tak w dużym obrazie zmieniłoby to sytuację strategiczną, aczkolwiek na pewno nie byłoby to bardzo korzystne dla Rosji, gdyby kolejna baza NATO w akwenie Morza Czarnego się pojawiła i na pewno byłoby to wizerunkowo źle widziane. Dodatkowa korzyść, jaka płynęła z przejęcia Krymu, to według zwolenników korzyść ekonomiczna. Oni tutaj podkreślają właśnie brak konieczności udzielania Ukrainie zniżek na zakup gazu, brak konieczności płacenia za bazę w Sewastopolu, ale także podkreślają, że na Krymie i w okolicy pod dnem morza znajdują się zasoby gazu i ropy naftowej. One faktycznie tam są, przy czym w tej chwili wydobycie nie jest duże. Na Krymie działa firma Czernomornieftiegaz. Ona przed zajęciem Krymu wydobywała około niecałych dwóch miliardów metrów sześciennych gazu rocznie. Po przejęciu Krymu ta liczba zaczęła spadać, ustabilizowała się na poziomie półtora miliarda metrów sześciennych i właśnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym wydobyto te półtora miliarda metrów sześciennych gazu. Dla porównania skali powiedzmy, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku cała Federacja Rosyjska wydobyła siedemset trzydzieści siedem miliardów sześciennych gazu ziemnego, w związku z czym to wydobycie na Krymie to było dwie dziesiąte procenta całego wydobycia. Czyli no dość niewiele, można by powiedzieć, że bardzo niewiele, to jest liczba symboliczna, nawet jeśli te złoża są bogate i jeśli uda się zwiększyć to wydobycie, no to możemy założyć, że to roczne wydobycie zwiększy się na przykład dwudziestokrotnie, no to wciąż w kontekście całej Rosji nie będą to liczby bardzo duże, przy czym trzeba dodać, że żeby zwiększyć to wydobycie, trzeba najpierw zainwestować określone środki w instalacje do wydobycia tego gazu. Tutaj raczej przychodzi mi do głowy inna myśl. Otóż gdyby Ukraina zaczęła eksploatować te złoża na większą skalę, mogłaby się bardziej od Rosji uniezależnić, w związku z czym to mogłoby się nie do końca Władimirowi Putinowi podobać. Być może on chciał odebrać te szanse rozwoju Ukrainie w ramach jakiegoś rodzaju zemsty za odwrócenie się w stronę Zachodu, ale to jest zgadywanie, nie będę udawał, że wiem, co sobie myślał Władimir Putin. Na pewno tak, na Krymie i w okolicach, w strefie przybrzeżnej znajdują się zasoby gazu i ropy naftowej, w związku z czym można uznać, że faktycznie to był jeden z celów przejęcia tego terenu i jedna z korzyści, która z tego przejęcia płynie. Warto przy tym powiedzieć, że sam Dmitrij Pieskow, czyli sekretarz prasowy Władimira Putina, po zajęciu Krymu twierdził, że nie kwestia surowców energetycznych nie ma tutaj znaczenia. Na koniec jeszcze powiem, że sam Władimir Putin powiedział kiedyś publicznie, że Krym jest ważny dla Rosji ze względów duchowych. Dlaczego? Otóż właśnie na Krymie, na terenie Sewastopola, tam była taka jeszcze grecka osada, Chersonez Taurycki, odbył się chrzest księcia kijowskiego, ten pierwszy symboliczny chrzest, od którego zaczęła się chrystianizacja Rusi. W związku z czym Władimir Putin stwierdził, że właśnie tam na Krymie są źródła tej chrześcijańskiej ruskiej wspólnoty. To oczywiście ma na pewno jakieś znaczenie symboliczne, ale wątpię, żeby to był jakiś prawdziwy powód i prawdziwa korzyść płynąca z zajęcia Krymu. Warto jednak przy tym powiedzieć, że samo miejsce, sam Chersonez Taurycki na terenie Sewastopola się zachował. Tam jest taki ładny park, w którym możemy podziwiać wykopane pozostałości po greckiej osadzie na samym brzegu morza. Warto zobaczyć. Spójrzmy teraz jednak na koszty przyłączenia Krymu. Ja wam mówiłem, że kiedy czytałem różne rzeczy na ten temat, to widziałem, że w Rosji zaczęło się dziać źle. I faktycznie, jeśli spojrzymy na P K B na przykład, prezentuję ten obrazek za sobą, jeśli słuchacie, a nie oglądacie, to teraz możecie spojrzeć. P K B faktycznie wyraźnie spadło po zajęciu Krymu i nie podniosło się nigdzie blisko tych poprzednich okolic. Także P K B na głowę mieszkańca nie wyrosło jeszcze ponad ten poziom z roku dwa tysiące ósmego. Niektórzy rosyjscy komentatorzy, ekonomiści, autorzy książek mówią, że ostatnie dziesięć lat to była stracona dekada dla Rosji. Ja tutaj przypomnę, że pierwsze dziesięć lat rządów Władimira Putina to był prawdopodobnie najlepszy czas dla kilku ostatnich pokoleń Rosjan. Tam miał miejsce stały wzrost poziomu życia takich zwykłych ludzi. Tam się działo, tam były inwestycje w infrastrukturę, tam rosły wartości mieszkań, tam rosły pensje, także tam się działy ciekawe rzeczy. Jednak po roku dwa tysiące ósmym, czyli po tym globalnym kryzysie, to spadło, potem znowu urosło i po roku dwa tysiące czternastym zaczęło znowu spadać. To widać także w oficjalnych danych o Realnej sile nabywczej. Ona do dwa tysiące trzynastego roku rosła, później zaczęła spadać. Oczywiście problemy widać także w kursie rubla. Po zajęciu Krymu ten kurs spadł bardzo wyraźnie. W tej chwili rubel kosztuje w zasadzie dwa razy mniej niż przed zajęciem Krymu. To jest duża różnica. Na przykład w roku dwa tysiące czternastym, a wtedy ten spadek jeszcze nie był aż tak duży, miało to bardzo poważny wpływ na przemysł turystyczny. Tam było czternaście dużych biur podróży się zamknęło, zbankrutowało. Spadek popytu na podróże zagraniczne w Rosji spadł o pięćdziesiąt około procent. Także bardzo wielu ludzi musiało sobie odmówić takich wakacji zwyczajnie dlatego, że ich oszczędności stały się mniej warte, a ceny hoteli, przelotów, restauracji za granicą i tak dalej wzrosły tylko dlatego, że spadła cena rubla. Oczywiście jednak z Krymem związane są także przede wszystkim sankcje ekonomiczne. Sankcje zostały nałożone na Rosję najpierw po zajęciu Krymu, ale to były sankcje jeszcze dość łagodne. Ten moment, w którym sankcje stały się naprawdę poważne, to było zestrzelenie malezyjskiego Boeinga nad terytorium Ukrainy. Wtedy faktycznie Rosja zaczęła dużo poważniej odczuwać te sankcje, one stały się dużo bardziej konkretne. Przede wszystkim Rosję wtedy w dużym stopniu odcięto od zachodnich kredytów, które były udzielane na długie terminy rosyjskim bankom. Odcięto także od eksportu i importu sprzętu wojskowego, a także sprzętu podwójnego przeznaczenia wojskowo-cywilnego. Rosja zareagowała na to kontrsankcjami, zakazując wwozu na swoje terytorium wielu różnych produktów, w tym w dużej mierze produktów spożywczych. W tym momencie zaczęły się różnego rodzaju zabawne sytuacje, ponieważ w telewizji rosyjskiej można było w tym momencie podziwiać buldożery, które zgniatały na przykład bloki żółtego sera, który był nielegalnie wwożony do Federacji Rosyjskiej. Przez pierwsze pięć lat obowiązywania tych rosyjskich kontrsankcji w ten sposób zniszczono około dwadzieścia jeden tysięcy ton żywności. W Polsce głośna była sprawa jabłek, które Rosja zakazała importować z Polski. Sprawa dotyczyła także nabiału, serów z Francji. Taki mój ulubiony rosyjski publicysta Aleksandr Niewzorow kiedyś stwierdził, że za wiele lat Rosja będzie obchodziła co roku święto zniesienia zachodnich sankcji, w czasie którego w rosyjskich miastach będą przechodziły demonstracje z transparentami głoszącymi „Wybacz nam parmezanie”. To się oczywiście może wydawać zabawne, aczkolwiek wielu obywateli Federacji Rosyjskiej miało wtedy pewne problemy. Czytałem na przykład wpis blogowy pewnej Rosjanki, która próbowała na samym początku tych sankcji przeżyć miesiąc, kupując tylko produkty wyprodukowane w Rosji. Musiała zrezygnować z szeregu typów produktów spożywczych, a także miała spory problem na przykład z zakupem mebli czy zabawek. Tam była kwestia zabawek pluszowych, które były praktycznie niemożliwością znaleźć jakąś produkowaną w Rosji. Jaki jednak wpływ na Rosję miały sankcje w takim dużym obrazie? Posłużę się tutaj raportem przygotowanym w Niemczech w Instytucie z Monachium. Oczywiście link do niego znajdziecie w opisie w sekcji źródła. Autorzy tego raportu pisali, że przede wszystkim sankcje miały wpływ na gospodarkę Rosji, przede wszystkim na spadek ceny rubla. Jednocześnie jednak oni podkreślali, że negatywne zjawiska, które można było obserwować w rosyjskiej ekonomii po wprowadzeniu sankcji, tak naprawdę w dużej mierze wynikały nie z sankcji, co z niskiej ceny surowców energetycznych. Oni pisali, że te dwa aspekty, obniżenie cen na ropę i gaz, a także zachodnie sankcje, nałożyły się na siebie, tworząc niekorzystne warunki dla rozwoju gospodarczego w Rosji. Jednak podkreślali, że z tych dwóch czynników sankcje miały wpływ mniejszy niż ceny gazu i ropy naftowej, że były mniej istotne dla Rosji, w związku z czym te różne kwestie, o których mówiłem, o tym, że Rosja od dwa tysiące czternastego roku zaczęła radzić sobie gorzej, wynikają nie tylko z sankcji, ale nawet w większym stopniu, wyraźnie większym, z niskich cen surowców energetycznych. Warto to podkreślić. Autorzy tego raportu opierali się na różnych badaniach i prezentowali wyniki różnych wyliczeń. Jedne z nich na przykład twierdziły, że P K B Rosji co roku było o dwie dziesiąte procenta niższe niż by było, gdyby nie sankcje. To nie jest duży wpływ, aczkolwiek można by powiedzieć, że jest zauważalny. Niektórzy twierdzili, że ten wpływ był trochę wyższy, niektórzy, że trochę niższy. Oczywiście sankcje miały także duży wpływ na obrót w handlu międzynarodowym. Do końca dwa tysiące piętnastego roku Rosja miała na niezrealizowanym eksporcie stracić pięćdziesiąt cztery miliardy dolarów, według wyliczeń niektórych ekonomistów, bo nie wszyscy się zgadzają z tymi wyliczeniami. Według tego samego badania w tym samym czasie kraje, które sankcje nałożyły, miały stracić w wyniku ograniczenia handlu czterdzieści dwa miliardy dolarów, także niewiele w gruncie rzeczy mniej, mniej, ale nie aż tak dużo. Przy czym oni tutaj podkreślali, że te straty wynikały nie tylko bezpośrednio z sankcji i nie dotyczyły tylko tych towarów, które zostały objęte sankcjami, ale ogólnie wynikało to ze zmniejszonej ceny rubla, więc firmy rosyjskie nie mogły sobie pozwolić na tak duże zakupy, a także ogólny klimat ekonomiczny tutaj nie sprzyjał tej wymianie handlowej, w związku z czym ona była siłą rzeczy niższa. Der Standard pisał także w dwa tysiące siedemnastym roku, że kraje europejskie straciły na sankcjach siedemnaście przecinek sześć miliarda euro i czterysta tysięcy miejsc pracy. W tej publikacji mogliśmy też przeczytać, że Polska straciła miliard trzysta sześćdziesiąt milionów euro na niezrealizowanym handlu z Rosją.
Także sankcje to jest broń obosieczna, na której tracą obie strony. Trudno jednoznacznie wyliczyć, ile na tych sankcjach Rosja straciła. Niektórzy twierdzą, że wiele produktów, które Rosja przestała móc kupować, były naprawdę potrzebne. Ja przy odcinku o rosyjskim podboju kosmosu na przykład mówiłem o tym, że rosyjskie satelity w dużej mierze składały się z części sprowadzanych z zagranicy. Jednak jak bardzo to zjawisko było negatywne dla rosyjskiej gospodarki, naprawdę trudno powiedzieć jednoznacznie. Trzeba tu jednak powiedzieć, że jeszcze przed zajęciem Krymu Rosja naciskała na politykę tak zwanego importa zamiesienia, czyli zastępowania importu. Rosyjskie władze starały się, żeby więcej produkować na miejscu niż sprowadzać z zagranicy. I oczywiście po tych sankcjach to zostało jeszcze bardziej podkreślone przez władze i jeszcze bardziej położono nacisk na to, żeby więcej produkować u siebie, a mniej sprowadzać z zagranicy. To w jakim stopniu się faktycznie udało rea- zrealizować tę politykę, a raczej w jakim stopniu się ją udaje realizować, bo to nie zostało jeszcze zakończone. To jest temat na osobne badania. Nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, jak dobrze Rosjanom w tym poszło. Na pewno można stwierdzić, że faktycznie nacisk na tworzenie we własnym kraju produktów wysokotechnologicznych wydaje się czymś pozytywnym. Z drugiej strony nie mam raczej powodów twierdzić, żeby Rosja faktycznie odniosła na tym polu jakieś gigantyczne sukcesy, ale tak jak mówię, to jest temat, który trzeba zbadać osobno. Teraz trzeba jednak powiedzieć o takich bardzo bezpośrednich kosztach zajęcia Krymu. Oczywiście w pierwszej kolejności będą to koszty czysto wojskowe, militarne, ponieważ takie operacje wojskowe kosztują. Akurat zajęcie Krymu, podejrzewam, zgaduję, że no nie było darmowe, ale nie było bardzo drogie, ponieważ tam nie doszło do faktycznych walk. Tam nie było strat bojowych w sprzęcie, tam nie było wystrzelonej amunicji. Tego typu koszty zostały poniesione raczej na wschodzie Ukrainy, tam się toczyła prawdziwa wojna z użyciem w miarę nowoczesnego sprzętu wojskowego, a musimy sobie zdawać sprawę, że w tej chwili pocisk artyleryjski, na przykład pocisk czołgowy, potrafi kosztować tyle, co używany samochód, a pocisk kierowany rakietowy to są już koszty mieszkania, pojedynczy wystrzał. Jeśli to jest jakaś rakieta większa, na przykład przeciwlotnicza, to mogą być koszty jeszcze większe. Jeśli to jest rakieta manewrująca, choć takich raczej tam nie używamy. W każdym razie operacja na wschodzie Ukrainy na pewno kosztowała. Operacja wojskowa na Krymie na pewno kosztowała. Ile? Nie możemy być tego pewni. Kolejne koszty związane są z tym, o czym opowiadałem wam w ostatnim odcinku podcastu. Nowaja Gazeta zrobiła takie zestawienie mówiący o tym, ile Władimir Putin i jego władza wydała w ciągu dwudziestu lat na różnego typu projekty geopolityczne, w tym na wsparcie różnych sąsiednich krajów. Na przykład najwięcej dostała Białoruś, ja o tym opowiadałem na innym filmie, o tym, że Rosja praktycznie utrzymuje Białoruś. Według Nowej Gazety to było około stu dziewięciu miliardów dolarów w ciągu dwudziestu lat. W przypadku Ukrainy Rosja miała wesprzeć ten kraj kwotą stu miliardów dolarów do roku dwa tysiące czternastego. Oczywiście część tych pieniędzy to były duża część zniżki na ropę i gaz, które, jak pamiętamy, były udzielane Ukrainie po to, żeby na Krymie mogła znajdować się baza w Sewastopolu rosyjska. Jednak ogólnie te pieniądze były wydawane po to, żeby zachować Ukrainę w swojej strefie wpływów. I te pieniądze zostały w zasadzie w momencie zajęcia Krymu wyrzucone w błoto. Jeśli w tym momencie Rosja będzie chciała naprawić relacje z Ukrainą, odciągnąć od myśli o integracji z Zachodem i przyciągnąć do jakichś wspólnych geopolitycznych projektów Unii i tak dalej, to będzie trzeba wydać kolejne pieniądze, prawdopodobnie jeszcze większe, żeby odbudować ten wizerunek. Tamte pieniądze, którymi Rosja wsparła Ukrainę, są praktycznie stracone. Przejęcie Krymu oznaczało także koszty związane z infrastrukturą. Na przykład na Krym dostarczano zapasy głównie z Ukrainy drogą lądową, która została po zajęciu Krymu odcięta, w związku z czym, żeby dostarczyć ludziom produkty, po prostu, żeby oni mieli co jeść i całą resztę produktów, trzeba było je wozić statkami. Co było drogie, w związku z czym zdecydowano, że trzeba zbudować w cieśninie kerczeńskiej most. Ten most był realizowany przez firmę Arkadija Rotenberga. To jest człowiek, którego na pewno kojarzycie, jeśli śledzicie ostatnie wydarzenia w Rosji, ponieważ to jest właśnie ten człowiek, który się przyznał, że do niego należy pałac Putina, ten pałac z filmu Nawalnego. Arkadij Rotenberg to jest człowiek, który z Władimirem Putinem ćwiczył judo, kiedy obaj byli jeszcze nikim w Petersburgu. Byli kumplami po prostu z młodości. Kiedy Władimir Putin został prezydentem, a Arkadij Rotenberg został dużym biznesmenem, który właśnie za około trzy miliardy dolarów zbudował most kolejowo-drogowy na Krym. To jest drogi most. Nie będę mówił, że najdroższy na świecie, bo to by była nieprawda, jednak jest mostem dość drogim. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że Krym nie był dochodowy. Ja kiedyś na filmie o tym, co na Ukrainie poszło nie tak, mówiłem, że odebranie Krymu Ukrainie było niekorzystne dla Ukrainy, bo Krym potencjalnie byłby dochodowy i faktycznie Krym ma ogromny potencjał turystyczny. W przypadku zbliżenia z Zachodem mógłby stać się bardzo ciekawą, jak to się mówi, destynacją turystyczną dla ludzi, którzy chcieliby trochę egzotyki, tanich wakacji w pięknych okolicznościach przyrody.
Szczerze bym polecał, więc tam mogłaby Ukraina z tego czerpać korzyści, mogłaby też czerpać korzyści z tych wspomnianych złóż ropy i gazu, oczywiście przy odpowiednich inwestycjach, więc potencjalnie Krym jest dochodowy. Jednak potencjalnie, tak naprawdę dochodowy nie jest, od dawna nie był. Rosja musiała dopłacać do Krymu i to dość poważne kwoty. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dziewiętnastego Krym był dotowany kwotą siedmiu miliardów sześciuset osiemdziesięciu milionów dolarów amerykańskich przez rząd w Moskwie. Dodatkowo Sewastopol, który jest miastem na prawach autonomicznego regionu, otrzymał tych dotacji miliard pięćset dziewięćdziesiąt milionów amerykańskich dolarów w przeliczeniu. Kolejne niecałe osiem miliardów dolarów to były wydatki na infrastrukturę na Krymie i jeszcze ponad dwa i pół miliarda dolarów to były wydatki na emerytury dla obywateli Krymu. Oczywiście Rosja przejęła Krym, przejęła ponad dwa miliony obywateli, więc podjęła się, że emerytom będzie płacić ich miejscowe emerytury. Przy czym tych wydatków na infrastrukturę na Krymie Rosja będzie musiała ponieść jeszcze znacznie więcej. Głównym problemem, jeśli o to chodzi, jest woda. Wcześniej Krym był zaopatrywany w wodę kanałem, który prowadził od Dniepru na terytorium Krymu. Krym jest generalnie rzecz biorąc terytorium stepowym, więc tam tej wody nie ma dużo. Teraz jej jest jeszcze mniej. Tutaj jest przy okazji taka ciekawostka. Syn Nikity Chruszczowa twierdził, że jego ojciec zdecydował się przekazać Krym Ukrainie nie ze względów politycznych, tylko dlatego, że Gosplan stwierdził, że będzie taniej i prościej budować kanał na Krym, jeśli całe terytorium budowy będzie znajdowało się w obrębie jednej republiki. Nie wszyscy są przekonani tym tłumaczeniem, jednak jest to ciekawe spojrzenie na tamtą historyczną sytuację. Dodajmy przy tym, że sami specjaliści, którzy na Krymie zajmują się zaopatrzeniem w wodę, twierdzą, że tych zapasów, które w tej chwili Krym posiada, by wystarczyło, gdyby nie wszystkie straty wynikające właśnie z przestarzałej infrastruktury. Także tam jest jeszcze wiele pieniędzy do wydania, żeby choćby tak podstawowa kwestia jak dostęp do wody dla mieszkańców została w pełni uregulowana. Co więc Rosja zyskała? Przede wszystkim lepszą pozycję w konwencjonalnym starciu z blokiem NATO. W starciu przy użyciu broni jądrowej posiadanie Krymu nie ma żadnego znaczenia, ale jeśli dojdzie do wojny konwencjonalnej, to faktycznie jest to pewna korzyść. Jeśli chodzi o korzyści ekonomiczne, są to oszczędności wynikające z braku potrzeby układania się z Ukrainą w kwestii bazy w Sewastopolu, a także zasoby ropy naftowej i gazu ziemnego na Krymie i pod dnem Morza Czarnego. Co Rosja z drugiej strony straciła? Połowę wartości rubla, wizję, że Ukraina w bliskiej przyszłości znowu znajdzie się w rosyjskiej strefie wpływów, dobre kontakty z Zachodem. Straciła Rosja również pieniądze na operacje wojskowe na Krymie, na infrastrukturę na Krymie, na bieżące utrzymanie Krymu.
Są też nie do końca jasne, jak duże straty wynikające bezpośrednio z zachodnich sankcji. Czy Rosja więc ostatecznie na aneksji Krymu zyskała czy straciła? Wydaje mi się, że teraz wiecie już dość dużo, a jeśli macie jakieś wątpliwości, to na pewno dacie radę je samodzielnie rozwiać, doczytując na ten temat. I wtedy będziecie mogli sami ocenić, czy to było korzystne, czy niekorzystne. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli podobał Wam się odcinek, zachęcam do subskrybowania kanału. Jeśli już to robicie, możecie zajrzeć do mnie także na Patronite i możecie także posłuchać podcastu, który razem z doktorem Bartoszem Gołąbkiem prowadzę raz w tygodniu.